Poszłam do pracy, jak Ksawery miał rok z kawałkiem, chyba rok, półtorej roku. No i to był bardzo intensywny czas. Nie żałuję, ale też coś straciłam. I wtedy miałam poczucie, że to nie może trwać dłużej, no po prostu, że jestem potrzebna w domu i że jemu jestem bardzo już potrzebna. Więc oczywiście próbowałam, jak podczas kręcenia Prawa Agaty, też każdy moment spędzać z, z nim i, i tutaj to było dla mnie no, priorytetowe, najważniejsze. To były takie moje okropne momenty, kiedy na planie mówiłam, bardzo was przepraszam, minęło dwanaście godzin, muszę zejść. Ekipa się cieszyła, bo też mogli iść do domu, ale mm, nie wszyscy byli zadowoleni, no bo jednak czasowo czasami trzeba przedłużyć i, no i wiadomo, jak to jest. Natomiast ja byłam tutaj nieugięta, bezkompromisowa, bo wiedziałam, kto na mnie czeka. Więc po, po tych tam prawie czterech i pół roku mm, nagle poczułam, że to już jest koniec, że trzeba coś zmienić, że trzeba się oddać innym sprawom.
A jak dzisiaj udaje ci się ten balans zachować?
Teraz?
Między życiem a pracą, tak?
Teraz jest zupełnie inaczej, no bo ja nie jestem w jakimś takim stałym serialu, tylko to są jakieś takie rzeczy, które są tylko czasowo mnie zajmują, więc ten balans jest bardziej zbalansowany.
Bo mam właśnie takie wrażenie, że ta kariera bardzo dobrze się potoczyła, bo odnoszę wrażenie, że ty wybierasz sobie projekty, w których chcesz zagrać, a nie gonisz za nimi za wszelką cenę. Jak to się robi, żeby dojść do takiego etapu? Trzeba być dobrą w swoim fachu.
<laughs> Sam wiesz, <laughs> bo też robisz to, co chcesz.
<laughs> Dziękuję.
To znaczy, no, trzeba tak zwane frycowe gdzieś tam zapłacić, w cudzysłowie, czyli no, zrobić te takie ruchy, które mm, bardzo mocno cię gdzieś tam zaznaczą.
A co u ciebie było takim ruchem?
Ja myślę, że, że Niania, że Prawo Agaty, że potem te filmy Patryka Vegi to było coś takiego, co... No i oczywiście Listy do M.
Listy do M.
To było takie, to były jednak takie bardzo mocne rzeczy, które no, mocno utrwaliły mnie jako aktorkę, więc to na pewno były te takie punkty. No i tak, no, później jest już troszeczkę inaczej. Jakby te, te, te wybory są no, bardziej świadome, chociaż ja muszę powiedzieć, że ja od początku dosyć świadomie te wybory robiłam.